Gdzie byłeś wczoraj w nocy? <laughs>
Stary, jak ci się rączka skróciła, zrób tak jeszcze raz, pokaż. Jak rączkę cofa.
Grid? On strasznie stary się w kółko ze mną biega i biega.
No, kolega tak z tym Nemezisem na bakier trochę.
No ale muszę już coś zrzucić. Chyba odpuści. Kurde, on na takiej małej lupce odpuścił? Cardio! <laughs> Patrz teraz to. Patrz teraz to, on ma strzykawę.
Nie.
Nie! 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 Nie wierzę, co się stało! Nie! Nie! Strzykawa go wyleczyła, chłopie, on wstał i padł od razu, bo już M2 była zakolejkowana przez Nemezisa, nie wierzę! Au! Au! Ah, and they come unstuck. Lay there running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left hand man. Oh, I love you when you sing that song. And
Bierzemy hity, wszyscy jest git, nie?
ja nie.
<laughs> Aha! Uratuj dla widza.
A!
<laughs>
<laughs>
O nie! Z dramaturgii mam exposed! Nie!
Nie ma to znaczenia.
Aj, no faktycznie. Oby przeszła przez paletkę. Jest! Jest! Nie!
Rajskusie.
Trzy gry zagraliśmy w dwóch gierkach? Decek. O co tu chodzi? Dawaj ci heala walnę.
No ale ona idzie za nami.
Odsunąłem się jak coś.
A.
Ona cię nie weźmie.
Ciekawa, to nie podniesie mnie.
<laughs> Ale że tak powiem.
<laughs> Co powiesz, szybko, pod klip, powiedz coś, szybko.
No i tak leżysz. <laughs> Dupa! A, no i muszę to teraz...
Dobra, git.
Na mnie jest. Dedam.
Nie dedaj, spoko.
<laughs> Nie wierzę, stary, co tu się podziało? Co tu się podziało? Kurde, ale ze mnie cwaniak, no nie mogę!
Dawaj, dawaj. Manifestuję go okrążeniami. Mówiłem? No mówiłem, no co ja mogę powiedzieć, nie?
Patrz na spodnie Nikolasa, patrz. Bajka, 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 bajka.
Bajka. Bajka. Bajka.
No nie, te są średnie, ale teraz pokazałem ci średnie, żeby wyciągnąć największą torpedę. Bum.
Klapki. Wiedziałam. <laughs> Ja japanki.
Bajka, bajka, bajka.
Japanki. Nie.
Możesz mu wziąć marynarkę i ten dół z klapeczkami? To jest turkusowa ona?
Chłopie, ty gadasz do faceta.
No zielony.
Ta taka zielonkawo-niebieskawa jakby.
Rekolor normalnego skina.
I do tego klapeczki? I jak to siedzi!
Co ty pierdzielisz, stary?
Ja. No przecież ja tak do sklepu chodzę, stary, kupić sobie picie z nagraniem DBD wieczorem.
Chłopie, ale to jest na twojej wsi, a nie...
<laughs>
Okej. <laughs> No, i dobra, kurde. <laughs> To? Oddaj mi tą hulajnogę, proszę, bo to nie, bo to mama mi kupiła.
Ej, kolego! Oddawaj tą hulajnogę, bo jak ci przypierdolę.
Co? Takiś był cwany? Taki był cwany?
Czasami mam wrażenie, że ktoś się tepie za mną, ale to jest jakaś umiejętność. Nice! Nice!
Tako!
Bij go, bij go!
Dalej! <laughs> Tako! Chodź tu, chuju! <laughs> Kaj uciekasz!
Już nam lepiej idzie.
<laughs>
Idę z healem.
Cyk, wypierdalaj! <laughs> Teraz ja wypierdalam, zostaw mnie!
<laughs> Mnie nie widział.
No i co? Strzelaj! Strzelaj! <laughs> Co za idiota!
Super jesteś, Krzak, bardzo dobrze ci poszło.
Nie! Nie!
Aha! No pomocy! Kręcę to do końca, ja się w ogóle nie boję jakichś rycerzy.
Ja też nie.
Aha! Nie zostawiaj mnie! Pomocy!
Adrenalina, adrenalina.
Boże.
Dararararara.
Jesteś chory psychiatrycznie.
Jestem chory, bo mnie gardło boli, zostaw mnie w spokoju.
Huntreską na jednej mapie będzie gorzej. O ty kurde świntuszku. <laughs> Nie mogę! Ile tu było elementów? Pierwsza apteczka, styptik był użyty z apteczki. Zaraz styptik zszedł, to dobiła sobie kurczę Dead Hardem. I też nie trafiła. <laughs> Niesamowite. Au! <laughs> Nie ufaj killerowi, nie mówiono ci tego nigdy? LOL, jakby. <laughs> No i co? Mamy dwa kilki. Esa? Esa?
Escape is impossible.
Save latarką? <laughs> A wiesz co? Wiesz co? <laughs> Jako że ci nie wyszedł save latarką, stary. Sorry, życie bywa brutalne. <laughs> Nie, no idź. Idź, proszę cię, nie każ mi tego robić. Nie każ mi tego robić. Idź. Idź. Pierwszy raz w życiu zagrałem jak totalny siur. Pierwszy raz jako killer napiszę thanks. Faren, jak byłeś mały, to kim chciałeś być w przyszłości?
Ale tak serio czy nie serio?
Serio pytam, no.
No jak serio? To informatykiem. Bo brat starszy mi zawsze jak coś się działo z kompem, to naprawiał i mi to imponowało. Też chciałem być. A się okazało, że on nie jest informatykiem i ja umiałem potem lepiej.
<laughs> Ja bracikowi mówiłem co tydzień, żeby mi zrobił formata, bo mi się ścina komputer, a po prostu był tak chujowy. <laughs>
A ty kim chciałeś zostać za dzieciaka?
Ja nie powiem, bo ty byłeś ambitny i przy tobie wyjdę na rurę.
No tylko, że mi się nie udało, a tobie?
Chciałem być złodziejem.
Udało się. Uuu.
No i wyszło. <laughs> Streamuję. <laughs> Stary.
Hello there.
Co ja robię, stary, w tym DBD? Co ja robię, no? O, tam są. Dobra. Dobrze, że mam letala, bo bym podbiegł tam. Hej, misiu. Pokażę kotka, no. Zaraz. Za sekund 5. Stary, że już? To jest trochę nieposzanowanie gierki. Nieposzanowanie sojuszników swoich.
Trzech tu mam, trzech tu mam.
Cześć! <laughs>
Idę ci pomóc. No i co ty bagujesz, kurwa? No, trzeba było iść z tym w sumie. Nemesisem się spoko gra. <laughs> O co wam chodzi?
<laughs>
No co się dzieje?
No ja chcę to kręcić.
O Jezu, idzie!
Ja chciałem to kręcić tylko. Totalnie młody. Kurwa!
<laughs> Były tu dwie osoby, stary, właśnie! Ej, weszło!
Co?
To jest niesamowite doświadczenie, ci powiem.
Co? Przez ścianę go chwyciłem?
Aha.
Boom!
<laughs> No dobra.
Jaki ty tam wjazd prowadziłaś?
O ty co? Zostaw. O nie!
No weź, no nie, no nie! No, dlatego nienawidzę trybów, widzowie, w tej gierce.
Możecie uratować?